Siemanko widzowie, z tej strony Adam Siupiński, Gabryś Dobrowolski i Szymon Ołdakowski.
Pierda.
E, I my dzisiaj będziemy e, robić bitwę na śnieżki.
Ale w początku myjemy rękawiczki. Mamy winę.
I będziemy dookoła. E, nieważne.
A
A jeszcze się nie zaczynamy.
Ej, patrzcie, tutaj dobry śnieg leci na samochodzie.
Dobra. No ale tutaj patrzcie, tutaj jest... Tu chodźcie. Dobra, zaczynamy. Dookoła domu też można.
Nie, bo dom otwarty jest.
Dobra, no to, no to gramy. Start. Dobra, lepimy śnieżki. Dobra, idziemy. Okej. Okej. O kurde.
A ja tam nie idziemy, to nie możemy.
O nie!
Ej, dajcie mi to.
O nie! Widzowie! Dobra. O kurde! O nie! Dobra.
Na środę, to już.
Okej. Nie, nie ma sojusza! Widzowie, oni ustawiają sobie sojusz. O nie! Uciekamy! O nie, bo oni ustawiają sojusza! Nie ma sojusza! Okej? Dobra. O nie! O nie! O nie! Uciekamy!
Jest, trafiliśmy! O nie! Nie mamy śnieżek. O nie. Musimy wziąć śnieg. Okej, mamy. Okej. Dobra, idziemy.
Taka kurwa
O nie! O nie, patrzcie widzowie. Co?
Ciebie nie rzucałem.
Co?
Jestem.
Aaaa! O nie! Już po mnie widzowie. O nie! Ej, ale nie ma sojusza!
Jak to jak widzisz? Nie ma ich
O nie! O nie! O nie, widzowie, pomóżcie! Zostawcie suba i lajka. Dobra. Dobra, leci. Lecimy. Tylko poczekaj, muszę wziąć. Ognia. O nie! Dobra, stop, stop! Nie ma sojusza. A co masz? Nie ma stopy, żeby ulepić Śnieżkę.
Masz Demona!
O!
Zasłona jest!
Na ciebie, bo ty mnie rzuciłaś ogromną ścieżką!
A ty jesteś nie widziałeś! Tutaj nie chodzimy!
Uciekamy! O nie! Jest, ty trafił!
Sorry, pomyliło mi się! Ja bym to na chwilkę.
O nie. Ale nie ma stop. Co?
Chwilkę tak grałem i już tyle jest.
Poczekaj. Co?
Dwie sekundki i tyle śniegu. To nie trwa już.
Ale nie, nie, nie ma.
Proszę.
Dobra, atakujemy Szymona. Atakujemy Szymona, widzowie.
A to ja chętnie kamień do tego schowam. No. Ej! Szymon!
No nie, nie trafiliśmy.
Schowam kamień!
O nie, widzowie. Patrzcie. Dobra. O nie, o nie. O nie. Gabryś, na Szymona leć! Ja idę po Śnieżkę. O nie. O nie. O nie. Nie ma. Nie ma sojusza. Dobra, oni tam się kłócą o sojusza. My tutaj zabierzemy Śnieżkę. Okej, okej, już po tobie. <laughs> Ale bambol. Patrzcie!
Ej, ale nie ma, dlaczego się
Dobra, nie ma sojusza. E, ej, stop, stop, stop. Ej, co to są za dziwne ślady?
Ej, no!
Ej, to są ślady psa. Gabryś, chodź zobaczyć. Weź Śnieżkę na ochronę.
Ej. Dobra, ja idę po
Już on idzie po klucze. My tutaj z Gabrysiem pójdźmy. I gdzie są te ślady? Co jest grane? Ile tu jest papierosów? Czy ktoś tu się włamał i palił sobie papierosy? E...
No tam.
I tu są ślady psa, patrzcie widzowie. To są ślady psa.
Ła!
I... Gabryś, uważaj. Uważaj, Gabryś. No bo idziemy tam za tą górę.
Ślady, ślady.
Ślady. Ślady idą tutaj. Tutaj.
Tu. Jeszcze.
O kurde! Jest! Dobra! Widzowie! Widzowie! Pomóżcie! A! A! Szymon, otwieraj drzwi! Otwieraj! Otwieraj! O nie! O nie! Nie! On tam jest! Uciekajmy! Za mur.
Nie! Ła!
Dobra, idź po klucze. A gdzieś ten pies tam się ukrywa. Chce nas zaraz zaskoczyć.
Dobra, idziemy. Tam. Bie- bierzemy razem wszystkie mo, ogromne śnieżki. Widzowie już widzieli to? Tak.
Tak.
Dobra.
Okej, widzowie.
Dobra, idziemy jeszcze raz.
Patrzcie. Idziemy. Dobra. Idziemy coś zobaczyć. Dobra.
Czekajcie, ja zbiorę wszystko.
A gdzie jest Gabryś?
Śnieżki! O, to żyło. Chodźcie, chłopaki! Idziemy na najważniejszą misję.
Dobra. Gabryś tutaj nie wiem czemu lepi śnieżki.
Idziemy.
Na psa tego.
A tam z tyłu jest?
Tak.
Co? Dawaj!
Ale nie na mnie ta śnieżka.
Zostaw mnie.
Dawajcie, chodźcie.
Czekaj.
E.
Chodź. Czekaj, powiem ci coś.
Co? Nie, nie rzucamy.
Chodźcie, idziemy.
Zbiorę jeszcze to. Lepiej jeden złoto to się da.
Okej. Idziemy. E, co to jest? A! Gabryś jest opętany! Na górę, na górę! Jesteśmy na górze. O nie! On jest opętany.
Ej, on jest opętany.
O nie.
Nie jest. Adam
Okej.
Jest opętany.
Dobra, chyba to nam się tylko wydało, że był opętany.
No! Idź, sprawdź, ja wezmę.
Zdecydowanie. Tylko że on był jakiś...
Masz pies
O! Gabryś znalazł ślady. Siema, chodź! Patrzcie, widzowie.
Tu?
Tutaj prowadzą. Ej, co jeśli on jest w tej toalecie?
Tu jest kogoś już.
Ej, a tutaj jest już kogoś.
Człowieka?
No.
To mój tata.
Nie.
Tutaj są ślady, tutaj prowadzą.
A na żywo?
A ty jesteś w toalecie.
Dobra.
Jak jest nieżywy pies, to ja się... Otwórz.
Ej, on coś czeka.
I to jest toaleta.
To nasza stara.
Uff! To to widzę.
Dobra, tam nic nie było.
Ale to się chyba wyszło to.
Może to nam... Ej, może to nam się zawało po prostu.
Ja może twojego kota, Szymon, nie ma.
Ale to chyba wyszło.
Bo widzowie, mój kolega ma kota w tym domu. To jest, to jest jak to Szymona dom.
Nie, to nie, wam się wydawało.
My właśnie do niego tutaj podjechaliśmy.
Dajcie coś zresztą macie.
Na pewno.
Nie, no. Nie, ale weź usuń ten element.
Okej.
Co? Ej, to mój sąsiad ma kilka psów tutaj. Za co?
Dobra widzowie. To było na tyle. Narka.